Być swoją przyjaciółką to proste i trudne zarazem. Możesz o tym zdecydować, a potem zdanie zmienić, a jeśli decyzji nie podejmiesz, no to nie możesz. Z tej strony Agnieszka Kaźmierczak z bloga usłyszeć, by zrozumieć.pl i witam Ciebie w pierwszym z cyklu 12 wideopostów na temat tego, jak być swoją własną przyjaciółką, czyli o tym, jak budować myśli, które wspierają. Na dzisiaj mam dla Ciebie taki zwrot. Znowu nic nie zrobiłam. Zobaczmy, co może skrywać się za takim uogólnieniem. Ważne, żeby sobie odpowiedzieć na takie pytanie, co konkretnie mam na myśli i jak często to się zdarza, a tu akurat się właśnie nie zdarza. Ale żeby był określony wycinek czasowy. I dam Ci przykład taki ku inspiracji, że to mogłoby wyglądać tak. Gdy dochodzi 20 i nie zrobiłam jednego z trzech zadań zaplanowanych na dzisiaj, czyli masz konkret, to jakoś się w związku z tym czujesz. To jest szalenie ważne, żeby sprawdzić, jak się w związku z tym czujesz. To czuję się strapiona i zmobilizowana, bo coś jest tu ważnego dla Ciebie, bo ważne dla mnie jest planowanie zadań w kontakcie z rzeczywistością i dotrzymywanie umów z samą sobą. I teraz następne działanie to jest umówienie się z sobą na coś. Dlatego umawiam się z sobą na i tu sobie planujesz, co możesz zrobić, żeby tą sytuację zmienić. W każdym z odcinków będę podawała Ci jeden wyraz z rozsypanki wyrazowej, który jeżeli zbierzesz wszystkie i ułożysz z nich hasło i prześlesz mi na adres kontakt@usłyszeć, by zrozumieć.pl, to ja w odpowiedzi zwrotnej prześlę Ci prezent. Wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie do tego filmu. Wyraz na dzisiaj to też. Bardzo dziękuję Ci za udział w tym odcinku i życzę Ci pięknego dnia.